I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby.
You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
A ja lubię.
Matysiu.
Oglądanie. Okej, pokażę wam.
Tany, tany?
Właśnie na dół.
Matysia, powinnaś taki obrót zrobić naokoło. Kochani, przygotowania trwają. Odzywam się do Was na chwilkę, bo za chwilę muszę dalej szykować, tak jak to mamuśki starają się zawsze jak najlepiej wszystko przygotować. Także ja tak samo. Bardzo się cieszę i powiem Wam, że nie wiem, kiedy minęło te 7 lat życia Matyldzi, ale naprawdę minęło jak z bicza strzelił, bym powiedziała. I powiem Wam, że sama jestem w szoku, że te lata tak lecą. Moja córeczka już nie jest taka malutka, już ma 7 lat. Jest też duża, wiecie, ona jest taka wysoka, ona nie jest taka niziutka. Ale jest to po prostu dla mnie bardzo wzruszające i wyjątkowe. Lileczka już 5,5 roku. Jej, jak ten czas szybko leci. Mam nadzieję, że impreza się uda. Przyjdą dziadkowie, przyjdzie ciocia, dzieci, także mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Torcik już mamy, mąż pojechał po torcik, bardzo nam się podoba. Zobaczymy, jak on będzie smakował. Zdradzę Wam, że tort jest o smaku malinowym. Tak.
Jakie ładne morze!
Jakie ładne morze!
Jakie ładne morze!
Nie wygląda. Piękne morze.
100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyje nam.
Mata, Mati!
Matylda!
Proszę, już się boję. Lileczko, i dla ciebie upominek.
Ojej, brawo.
Maska! I co tam masz, Matyldziu?
Cieszysz się? Fajne? No to super.
Wyciągaj!
I książka cała do przeczytania po polsku.
Daj buziaczek, mamuni. Wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, żebyś była mądra dziewczynka. Idziemy zobaczyć, co ona tu ma.
Żeby patrzeć pod wodę.
Matysiu, wszystkiego najlepszego.
No.
Życzę ci, żebyś była mądra i grzeczna dziewczynka.
Okej.
I bardzo mocno cię kocham.
Ja też.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Matysia! Brawo!